Dzisiaj jestem doktorem. Taką mamy sytuację, jaką mamy. Jest COVID, jest wirus, także dzisiaj doktor DeKowers na weselu. Doktor samo zło, można powiedzieć. Będzie wesoło, zapraszamy. Kto ma buty młodej pary? Zapraszamy na środek. Drodzy Państwo, oddajemy buciki, a już za chwilę wręczamy Państwu nagrodę. Oddajemy, zakładamy młodej parze na nogi buciki. Pasuje ten but, czy nie? Słabo pan smarował. Słucha pan, na zachętę, proszę bardzo. Na lepsze smarowanie, proszę, dla pana. Słuchajcie, naprawdę, jesteśmy dzisiaj sterylni. Wódkę nawet podajemy w strzykawkach.
Na to smarowanie musi być. Pierwszy polany.
I proszę bardzo, do samego dna.
Sama wódka czysta, przezroczysta, weselna. Proszę pana, mało? Doktor Dawidow poleje jeszcze jednego. Doktor DeKowers samo zło.
I jeszcze troszeczkę? Dobra, pan młody wciąga bucik, pan młody wciągnie bucik. Dla państwa również szczepioneczka, żeby lepiej się konserwować. Proszę bardzo. I proszę bardzo, do samego dna. Jeszcze pani, tak zapraszam panią do mnie. Dla pani kieliszek. I pijemy do samego dna za zdrowie młodej pary. Pijemy jak prawdziwy doktor, mam ze sobą recepty. Z tą receptą, drodzy Państwo, zgłosicie się do pana świadka. Pan świadek da wam wódeczkę. Zapraszam, drodzy Państwo, do świadka po butelkę wódki, po szczepionkę. Zapraszam, drodzy goście.
Pan świadek rozdaje przepyszną weselną wódeczkę już teraz.
Drodzy goście, zapraszamy osoby, które mają jeszcze rzeczy młodej pary. Kto jeszcze ma rzeczy młodej pary, zapraszamy tutaj. A dla Państwa oczywiście szczepionka. Że wszyscy są chętni, proszę bardzo, można brać sobie kieliszki, można się częstować. Można całą strzykawkę nawet, proszę bardzo. Proszę bardzo. Bierzemy kieliszki, częstujemy się, do buzi pan dostanie po prostu. I pijemy za zdrowie młodej pary, nagroda pocieszenia. Bardzo jeszcze pani, proszę bardzo, kieliszek dla pani.
I do samego dna, proszę bardzo, za zdrowie młodej pary. Kto ma jeszcze ochotę na dokładkę? Jest dużo. Może pan. Może pan. Proszę bardzo.
Doktor DeKowers czeka, kroplówka przygotowana, termometr gotowy. Jest pan podpadający.
Na początek zmierzymy panu temperaturę. Mamy profesjonalny termometr. Także mierzymy panu teraz temperaturę. Zobaczymy, zobaczymy, co tam pokaże. Trzymaj mocno, trzymaj mocno, nowy panie młody. Ja już teraz widzę, że na początek szczepionka musi być.
Złapał muchę, przysięga była. Jak złapie muchę, to trzeźwy nie wyjdzie. Jaka wódka?
Dobra.
Dobra. Jaka wódka?
Elegancka.
Elegancka, dobra elegancka. Ostatnio gościu też tak powtarzał. Po 40 kieliszkach go musieliśmy wnosić sztywnego.